Dzieci Podziemnego Słońca. W cichym miasteczku Brightwood, gdzie dni upływały na grach i szkole, grupa przyjaciół, odważna Lily, rozważny Tom, pomysłowa Sara i nieco bojaźliwy Max, spędzała lato na eksplorowaniu starych terenów. Pewnego popołudnia, goniąc za zbłąkanym szczeniakiem, odkryli coś, co wyglądało na zawalone wejście do starej, opuszczonej kopalni. Wbrew zakazom rodziców, ciekawość wzięła górę i postanowili zbadać tajemniczy otwór. Wkrótce okazało się, że to nie była zwykła kopalnia. Po przejściu przez wąski tunel znaleźli się w ogromnej podziemnej jaskini, oświetlonej przez pulsujące, kryształowe formacje, które przypominały podziemne słońca. Jaskinia tętniła życiem, ale nie takim, jakie znali. Przez zielone, fluorescencyjne rośliny przemykały stwory przypominające owady wielkości psów, a w górze latały miniaturowe smoki. Był to świat wyjęty prosto z ich wyobraźni. Dzieci, początkowo przerażone, szybko uległy fascynacji. Zostały jednak szybko zauważone przez dwie rywalizujące frakcje fantastycznych stworzeń. Pierwsza to były kryształowe świetliki, istoty o świetlistych skrzydłach i pokojowym usposobieniu. Druga to były mroczne kamyki, małe skalne golemy o ostrych krawędziach, które dążyły do dominacji nad podziemiem i kradzieży energii kryształu. Lily i Tom przypadkowo znaleźli się w samym środku walki pomiędzy frakcjami, zostając rozdzieleni od Sary i Maxa. Kryształowe świetliki, widząc ich zagubienie, próbowały ich ostrzec i wziąć pod swoją opiekę. Z kolei mroczne kamyki, agresywne i podejrzliwe wobec obcych, uznały ich za intruzów i potencjalne zagrożenie. Dzieci nagle stały się pionkami w pradawnej wojnie. Kryształowe świetliki wyjaśniły, że mroczne kamyki kradną energię z podziemnych słońc, co grozi zniszczeniem całego ich świata. Dzieci zrozumiały, że nie mogą po prostu odejść i zostawić te istoty swojemu losowi. Musiały odnaleźć Sarę i Maxa, a potem znaleźć sposób na zażegnanie konfliktu, zanim podziemny świat zapadnie w wieczną ciemność. Wiedziały, że muszą pomóc. Z pomocą kryształowych świetlików dzieci zaczęły opracowywać plan, który miał połączyć ich ludzką pomysłowość z magią podziemia. Stawką było nie tylko przetrwanie fantastycznych stworzeń, ale także możliwość powrotu do domu. Walka o los podziemnego słońca dopiero się rozpoczynała, a czwórka dzieci stała się jej oczekiwanymi bohaterami.